Halo, halo, dzień dobry legendarni piłkarze i legendarne piłkarki. Nadszedł czas na podsumowanie naszych czterdziestu domowych treningów piłkarskich i na losowanie nagród na koniec właśnie tych treningów. E, jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim, którzy zgodzili się na taką formę treningów, którzy razem przez te e, czterdzieści treningów byli razem ze mną, razem z nami, e, razem ćwiczyliśmy, wzmacnialiśmy naszą formę, nasze umiejętności piłkarskie, uczyliśmy się samodyscypliny, uczyliśmy się wytrwałości, czyli cech wielkich mistrzów sportowych. Więc chciałbym wszystkim pogratulować za to, że wzięliście udział w tym projekcie i bardzo Wam serdecznie podziękować, bo dzięki Wam, rodzice drodzy, była szansa, żeby właśnie kontynuować działalność szkółki Legendarni kropka com w tym niełatwym czasie. Więc bardzo wszystkim za to, za uczestnictwo w tych zajęcia, zajęciach dziękuję. No i co? No to czas nadszedł na losowanie nagród, które już wcześniej wszystkim obiecałem. Będziemy losować koszulkę Legendarni kropka com z numerem sześć, tak jak wcześniej pokazywałem. Numer sześć Legendarni kropka com. Hop. Będziemy losować też dwie piłki firmy Nike, rozmiar cztery, czyli dokładnie takie, jakimi ćwiczymy na treningach. Są to oczywiście piłki zapakowane, nieużywane, nowiusieńkie. I tak jak ostatnio, podczas ostatniego losowania, chciałbym też poprosić wszystkie dzieci o to, żeby, żebyście nie byli smutni, jeżeli to nie wy wylosujecie nagrody. W sporcie jest tak, że na meczu gola strzela jedna, dwie, może trzy osoby, ale to nie oznacza, że wszyscy pozostali chodzą smutni. Wiedzą, że tak po prostu jest i trzeba, prawdziwy sportowiec, prawdziwy mistrz sportu musi zarówno być szczęśliwy i radzić sobie z tym, kiedy wygrywa, ale również musi być szczęśliwy i za, znaczy może nie, że musi, ale no powinien sobie radzić z tym, kiedy coś nie idzie po jego myśli. Trzeba po prostu patrzeć na to, że będzie kolejna okazja, będą kolejne możliwości, będzie kolejny trening, kolejny mecz i może na kolejnym meczu uda się strzelić gola. Tak naprawdę każdemu się zdarza czasami nie trafić w bramkę, więc nawet jeżeli dzisiaj nie zostaniecie wylosowani, to jest loteria, tutaj nikt nie ma wpływu, nikt nic nie zrobił źle, po prostu tutaj jest zabawa, to nie martwcie się, nie przejmujcie się, wszystko jest okej, eee, więc bądźcie szczęśliwi i cieszcie się nawet tym, jeżeli kolega wasz czy koleżanka, e, ktoś inny wygrał właśnie nagrodę. Więc przejdziemy do losowania. Gratuluję wszystkim, którzy brali udział w zadaniach i w treningach, bo rekordziści mają tutaj ponad trzydzieści losów, tak? Bo każdy zgodnie z tym, ile zadań, ile filmów właśnie wysłał, tak rozdzieliłem losy. Przypominam, za każde wykonane zadanie był jeden los. E, za każdy, za każde wykonane zadanie, za każdy wysłany trening był jeden los. E, I też każdy, po jednym losie też dostały wszystkie osoby, które w kwietniu też wysyłały swoje treningi. Czyli jeżeli nawet ktoś w maju nie ćwiczył, ale w kwietniu wysłał cho- chociaż jeden trening, to też ma swój jeden los tutaj, e, tutaj właśnie w tym losowaniu. E, I jeszcze jedna ważna zasada. Mamy dwie piłeczki.
E, więc myślę, żeby było sprawiedliwie, jeżeli ta sama osoba wylosuje obie piłki, bo może się tak zdarzyć, to losujemy jeszcze raz. Jeżeli koszulkę i piłkę, ok. Jeżeli ktoś będzie miał tyle szczęścia, to śmiało, ale jeżeli dwie piłki, no to żeby było sprawiedliwie, żeby jedno dziecko nie miało dwóch piłek, to będziemy losować jeszcze raz, żeby więcej osób mogło się tutaj e, nacieszyć właśnie nową, nową piłeczką. Więc zaczynamy losowanie. Dzisiaj e, mądrzejsze od doświadczenia z zeszłego miesiąca, karteczki wydrukowałem troszkę większe, więc mam nadzieję, że dużo lepiej będzie widać to wszystko. Zrobimy tutaj porządnie, przemieszamy. O, może żeby było widać. Dobrze, tutaj mieszam. O. Mieszamy, zrzucimy trochę. Teraz znowu przemieszamy. I pierwsze losowanie, które sobie zrobimy, to będzie losowanie koszulki legendarni kropka com z numerem sześć. Hop, jeszcze sobie przemieszamy. Teraz drugą ręką. Hop. I jeszcze raz sobie przemieszamy. I uwaga, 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 no trzeba będzie coś chwycić w końcu. Hop. I kogoś już mam. Uwaga, ja już wiem. No nieźle. <laughs> To jest... <laughs> Koszulkę wygrał. Uwaga. Jaś D. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że tutaj ostrość teraz lepiej złapie niż ostatnio. O, wszystko ładnie widać. Czyli koszuleczkę legendarni kropka com z numerem sześć wygrał Jaś D, kolega Stasia z grupy, który wygrał koszulkę w poprzednim miesiącu. E, czyli koszulka leci legendarnych kropka com do Jasia D, który też trenuje w środę, tak jak Staś. No a teraz przechodzimy do losowania piłek. Kolejna nagroda to będą piłki Nike. E, I lecimy dalej. Hop, losujemy. Najpierw jedna ręka losuje. Hop. Druga ręka. Ta sama procedura losowania. I uwaga, jeszcze raz. I uwaga, uwaga, uwaga. Kogoś już mam. I uwaga, piłkę Nike wygrywa Szymon M. Jeszcze raz pokazuję. Hop. Szymon M. Który trenował w środę też, ale w innej lokalizacji. On nie jest już kolegą z grupy. Z grupy z Brzeźna. Proszę bardzo. Szymon M. Ok, i została nam jeszcze jedna piłka. I losujemy. Hop. Losujemy, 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 losujemy. Teraz druga ręka. Komu się poszczęści tym razem? Losujemy. Hop. I mam znowu kogoś. Hop. I ostatnią piłkę zdobywa Antek M, który też ćwiczy w grupie z Brzeźna. Akurat Antek ćwiczył razem ze swoim bratem Jankiem, więc myślę, że chłopaki podzielą się piłką i będą nią razem grać, bo razem ćwiczyli, razem wysłali filmiki. Więc to są zwycięzcy dzisiejszego losowania, więc mówię, koszulka, tak jak mówiłem, z numerem sześć trafi do Jasia. Piłki trafią do, e, do Antka i do Szymona. A ja dziękuję wszystkim za domowe treningi. Jeszcze raz wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że jak najszybciej zobaczymy się na tradycyjnych treningach. E, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!